Cześć, nazywam się Justyna Plutowska i jestem absolwentką Szkoły Podstawowej nr 35 w Gdańsku. Opowiem Wam teraz nieco o nauce łyżwiarstwa figurowego w szkole. Już w klasie 0 możecie zacząć treningi pod okiem wykwalifikowanej kadry trenerów nauczycieli.
Łyżwiarstwo figurowe kształtuje estetykę, płynność i ekonomię ruchów.
Jest to przepiękna dyscyplina sportu.
Piękne stroje, ciekawe figury, zaskakujące piruety.
Łyżwiarze figurowi mają nienaganną postawę ciała i elegancję ruchu.
To dyscyplina, która jest połączeniem sportu z tańcem, sztuką i teatrem.
Swoją naukę możesz kontynuować w grupie solistów lub w grupie tańców na lodzie.
Aby osiągać dobre wyniki, łyżwiarze biorą udział w różnych zajęciach dodatkowych, takich jak treningi ogólnorozwojowe, balet, gimnastyka oraz akrobatyka. Biorąc udział w treningach, możesz osiągać dobre wyniki sportowe i reprezentować szkołę, klub, a także Polskę na zawodach międzynarodowych i zawodach najwyższej rangi światowej.
Zapraszamy Was serdecznie.
Cześć!
Cześć!